Cześć, witam Cię na kolejnej mojej lekcji. Ja nazywam się Łukasz Jurek, a dzisiaj będziemy malowali w Paincie. Ok, na wstępie podpowiem, że to jest system 11, więc troszeczkę inaczej będziemy uruchamiali Painta. Wystarczy, że klikniemy tutaj lupę, wpiszemy tym razem tutaj wyżej Paint, ale oczywiście każdy sobie już z tym poradzi. No i wybieramy program Paint, bo dzisiaj będziemy w takim pracować. Ok, troszeczkę w tym najnowszym Paincie jest pozmieniane, głównie grafiki. Zobaczcie, zamiast kwadracików mamy kółeczka, ale wszystko inne tak naprawdę zostało na miejscu, także tym się nie martwimy. Ok, wszystko zostało tak samo, także nawet jak używacie tego troszeczkę starszego Painta, który jest dokładnie tą samą wersją, którą tu widzicie, tylko ta jest tak jakby po lifcie, ale damy radę zrobić wszystko tak samo. Pierwszą rzeczą oczywiście ważne jest to, że jak macie za małą kartkę, proszę sobie ją rozciągnijcie, żeby troszeczkę była większa, ale żeby najlepiej nie wystawała nam za ekran. Ok, kolejnym etapem, który musimy zrobić, to narysować sobie postać, bo celem dzisiejszej lekcji będzie narysowanie tłumu ludzi, Polaków, Ukraińców, wszystkich z całego świata, którzy wspierają Ukrainę w tych dla nich ciężkich czasach. No okej, no to zaczynamy. Zaczniemy od rysowania postaci. Więc najedziemy sobie tutaj na prostokąt, ale uwaga, mamy dwa prostokąty. Jeden po prostu jest prostokątem, a drugi jest taki troszeczkę zaokrąglony. I właśnie ten prostokąt sobie wybierzemy. Wybieraliśmy go i teraz rysujemy na środku mniej więcej taki prostokąt. To będzie korpus naszej postaci. Ok, coś takiego nam wystarczy. Teraz, żeby lepiej nam się pracowało, wybierzemy lupę. Zobaczcie, ona w tym programie troszeczkę inaczej wygląda, ale jest dokładnie w tym samym miejscu. I lewym przyciskiem myszki sobie zawsze będziemy powiększać, a prawym przyciskiem myszki będziemy sobie zawsze oddalać. No i teraz klikamy raz, żeby nasz obrazek był troszeczkę większy, żeby lepiej nam się pracowało. I znowu wybieramy prostokąt zaokrąglony. No to teraz czas na dłonie. Mniej więcej z tej wysokości zaczynamy rysować jedną dłoń, przepraszam, dłoń, rękę i oczywiście tutaj rysujemy drugą. Jak widzicie, on taki będzie troszeczkę minecraftowy, ale mam nadzieję, że się będzie podobał. Następnie odtąd zaczynamy rysować nogi. Coś takiego. Możemy sobie suwakiem zjechać na dół, żeby zobaczyć, czy to wygląda dobrze. Mi się wydaje, że wygląda bardzo dobrze. I teraz, żeby to były faktycznie nogi, wybieramy linię prostą.
A następnie trzymając Shift rysujemy tutaj linię i popatrzcie, w banalny sposób mamy narysowane nogi. No i została nam do rysowania głowa, więc wybieramy sobie owal, no tak naprawdę kółeczko. I teraz tak, żeby nie narysować jajka, to przytrzymujemy znowu Shift. W ten sposób zawsze będziemy mieli równiutkie kółko. Ustawiamy sobie wielkość, myślę taka będzie ok. I przesuwamy tutaj na środek. Dobrze, mam mojego człowieczka. Tutaj coś mi się narysowało, więc to zgumuję. I teraz, gdy mam narysowanego mojego człowieka, moją postać, to znowu biorę lupę i klikam, <laughs> przepraszam, prawym przyciskiem myszki, żeby dojść do 100% obrazu. Oczywiście, jeżeli nie pasuje Wam lupa, możemy sobie tutaj pomniejszać albo powiększać. To jest dokładnie to samo. 100% to jest realny widok mojego rysunku. I teraz tak, powiedziałem, że narysujemy sobie tłum ludzi. No i oczywiście też tak zrobimy. Pierwszą opcją, którą musimy wybrać, to pod wybierz szukamy opcji zaznaczenie przezroczyste. Jeszcze raz przypomnę, że w starszym Paincie jest to dokładnie w tym samym miejscu, tylko tutaj troszeczkę niżej. Ale opcja zaznaczenie przezroczyste musi być kliknięta. Ja ją teraz wybiorę i popatrzcie, musi być zaznaczona. Ok? A już Wam tłumaczę dlaczego. Ja ją odznaczę. Jeżeli ja teraz zaznaczę mój obiekt, kliknę w niego prawym przyciskiem myszki i wybiorę kopiuj. Odkliknę. Znowu kliknę prawym przyciskiem myszki i wybiorę wklej. On mi się wkleił, ale zobaczcie, jak ja najadę moją postacią, on mi się wkleił, widzicie, tak jakby z tłem. Ja nie chcę tego tła, więc właśnie do tego służy ten przycisk zaznaczenie przezroczyste. Jak ja to teraz wybiorę, widzicie, moja postać stała się przezroczysta i taką właśnie chciałbym tutaj mieć. Dobra, klikam sobie go tutaj i będę go kolorował. Więc wybieram farbę. Zobaczcie, tutaj jest po prostu taki jakby pędzelek, a w naszych Paintach wypełnij jest po prostu taką farbką, takim wiaderkiem, z którego wylewa się farba. Więc ja to sobie wybieram. No i będę teraz kolorował moją postać, na przykład na takie kolorki, a twarz zrobimy mu może tego koloru. No, zmienię go sobie, bo taki nie za ładny jest, więc wybieram tą opcję i szukam koloru twarzy taki może bardziej Cieplejszy. O, sprawdzimy. No powiedzmy, lepiej to już wygląda. Dobra, mam jedną postać. Znowu ją zaznaczam i ustawiam sobie ją tutaj niżej. Dobra, jedna jest. Ponieważ skopiowaliśmy ten element i on jest w naszej pamięci, to wystarczy, że znowu kliknę prawym przyciskiem myszki i wybiorę wklej, bo mój komputer zapamiętał obiekt skopiowany. I się wkleił znowu czyściutki, więc znowu go sobie będę kolorował. Pamiętajcie, że możecie wybierać sobie kolorki, jakie tylko chcecie. I teraz takich postaci należy zrobić około 5, może 6. Im więcej generalnie ich zrobicie, to rysunek będzie po prostu ładniejszy. Dobrze, ja może zrobię tutaj jeszcze takiego człowieczka. Wy, mam nadzieję, już pracujecie jak należy. Ok, niech oni są kolorowi, niech nasz świat jest kolorowy i po prostu wspiera Ukraińców, którzy niestety walczą z tyranem i co najlepsze się nie poddają. To jest bardzo ważne, że mimo tak dużej agresji ze strony Rosji, tak ogromnego mocarstwa, kraj się nie poddaje i tutaj ja się ukłaniam po pas, ponieważ uważam, że no nie wiem, czy każdy byłby w stanie się przeciwstawić i walczyć tak długo, jak oni to robią. Ok, ja myślę, że już mi wystarczy tych postaci. No i teraz się zastanowicie, no ale przecież miało być ich dużo. Mamy 6 postaci. Tego sobie zaznaczę i skasuję. Ponieważ potrafimy kopiować, no to już nie muszę robić tych postaci, tylko mogę je sobie właśnie skopiować. Zaznaczam wszystkie postacie do samego dołu. Prawym przyciskiem, klikam kopiuj i prawym klikam wklej. Bęc, mamy to. No to sobie ich tutaj ustawię, żeby to fajnie wyglądało. Nawet nie musi być równo, wtedy będzie bardziej naturalnie. I załóżmy tych włożę tu. No to teraz znowu sobie wkleję, ale żeby nie była ta sama kolejność, to opcją obróć przerzucimy sobie w poziomie. Odwrócili mi się chłopki i ustawię ich sobie tutaj. Popatrzcie, jak bardzo szybko zaczynam tworzyć, tych też obrócę, zaczynam tworzyć tutaj tłum i tego jest naprawdę bardzo dużo. A tych sobie dam w ten sposób. Może jeszcze jedną rundkę. O, no będzie to wyglądało całkiem przyzwoicie. Niektórych sobie obrócę, Niektórych sobie tak wstawię, ale wygląda to, uważam, naprawdę jak olbrzymi dom. Popatrzcie, jak szybko to zrobiliśmy. No i teraz zróbmy tutaj flagę, czyli klikamy linię i wybiorę sobie grubość, no tą taką całkiem grubą. Maszt w moim przypadku będzie szary. Od tego miejsca rysuję maszt, jeden będzie wysoki. Biorę prostokąt i tym razem linię cieniutką. Od tego miejsca narysuję prostokąt. Przypominam, że flaga Ukrainy jest u góry niebieska, więc tutaj wezmę sobie linię, narysuję niebieską. Bardzo ważne, żebyście dojechali, ok? Do końcówek, bo inaczej Wam się kolor wiedzie. Możecie zrobić to grubszymi liniami. Ja biorę niebieski, super wyszło, żółty. Mamy flagę Ukrainy. No i narysujmy jeszcze flagę Polski, bo to my jako Polacy wspieramy Ukraińców. Zobaczcie, jak to się bardzo prosto... Oj, nie ta grubość. Bardzo prosto się to rysuje. Dam naszą flagę troszeczkę niżej, bo tak naprawdę to dzisiaj ważna jest Ukraina. I naprawdę dbajmy o to, pokazujmy na całym świecie. Aha, i teraz uwaga. Popatrzcie, jak mi się to zaznaczyło. Nie chcę mieć tego w środku, bo teraz mi się narysowała taka flaga, przezroczysta. Więc łatwiej będzie nam tutaj wybrać opcję wypełnienie pełne. Jak to sobie klikniemy, to zobaczcie, jak teraz mi się namaluje moja flaga. Od razu, widzicie, jestem na drugiej fladze, nie muszę kasować ze środka. Bardzo fajna opcja. No i kolor czerwony, linia, sobie znowu tutaj narysuję w środek. No nasze flagi wcale nie są takie trudne do narysowania. I kolorujemy to na czerwono. Bęc, mamy to. Bardzo ładnie to wygląda, jestem bardzo szczęśliwy. No i weźmiemy sobie niebo, pokolorujemy na niebiesko. Myślę, że wygląda to całkiem przyzwoicie. No i zróbmy chmurki, które zawsze stosuję w moich rysunkach, więc wybiorę sobie owal. Mam już kolor wypełnienia pełne. Biały, biały. I popatrzcie, rysujemy jajko. Ułożymy sobie je tu. Rysujemy drugie jajko. Bęc, piękna chmurka. Tutaj też zrobimy jajko. I popatrzcie, jak te chmurki bardzo fajnie wyglądają. Ok, może jeszcze dodamy tutaj. No i mamy to. Rysunek dzisiaj był bardzo szybki, bardzo błyskawiczny, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby rozmawiać o tym, co się dzieje na świecie. Mam nadzieję, że Wasze rysunki się spodobały. Oczywiście możecie napisać tutaj, że jesteśmy z Ukraińcami, że sprzeciwiamy się terrorowi i mam nadzieję, że dzisiejsza lekcja była miła, przyjemna i czekajcie na kolejne. Trzymajcie się. Cześć!
No i to na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się świetnie bawiłeś i że przede wszystkim nauczyłeś się czegoś fajnego. Do następnego razu. Cześć!